W lewo i tam zrobimy mapę aplikacyjną i... Dobra, jedziemy. Tu jest flagowy zestaw, że tak powiem, firmy. <laughs> Tylko niestety przeze mnie obsługiwany, nie mam zmiennika, nikt nie chce nim siać. <laughs> Nie ma chętnych. Lepiej siać chłopakom e, tradycyjnie, wtedy mają dużo mniej, e, że tak powiem, rzeczy do pilnowania. Siejemy sobie na cztery zestawy w tym roku. A jeśli chodzi o uprawę bezorkową, to tutaj przyszliśmy już w stu procentach w naszym gospodarstwie na bezorkę. E, ze względu na te wszystkie susze i jak to wszystko tam się odbywa, żeby jak najwięcej tej wody zatrzymać. Znajdujemy się w powiecie łukowskim, gmina Stanin i tutaj sobie działamy. Robimy, wiesz co, dużo robimy na tych mapach i staramy się robić, wiesz, jak mam działki takie jednolite, to wiesz co, to, to nie robię tych map, nie? Ale tak jak tutaj jest górka, wiesz, na, jest taki wzgórek widać, nie? To szkoda, szkoda siać, wiesz, standardowo. Po co na tej górce tam, wiesz, walić nawóz nie wiadomo ile, jak można dać mniej i nasion mniej, wtedy będzie sobie to wszystko lepiej, lepiej funkcjonować. Firma ogólnie w usługi bawi się, nie wiem, z dwadzieścia lat, a ja to ile tam, z pięć lat jestem tutaj, to tak mnie to zahaczyło. A Krzysztof też prowadzi firmę już, nie wiem, dwadzieścia lat na pewno usługi już robią. Także firma jest z dużym bagażem doświadczeń. <laughs> Z teściem sobie wspólnie działamy. To było w takim filmiku kiedyś na YouTubie. Jakoś tam się gra, trochę, troszku teściu, troszku ja. <laughs> Przyzwyczajony jestem tutaj do naszego terenu. U nas tutaj jest oczywiście królowa piąta klasa. <laughs> Masy własnej mamy około piętnastu ton. Sam traktor. Dopiero tutaj właśnie z tym siewnikiem ma, ma sens praca. Tutaj siewnik mamy Czajkowskiego, cztery i pół metra, sześć rzędów oczywiście.
I co? I sobie działamy. <laughs> Mamy tak właśnie stworzoną mapę aplikacyjną do tego pola i w taki oto sposób będziemy sobie tutaj wysiewać. Zielona, zielone pola są, zielone kolory są najjaśniejsze, to są najlepsze, czerwone są najsłabsze, czyli tutaj będziemy sobie siać około osiemdziesiąt dwa tysiące nasion, a tutaj na tych najsłabszych tam siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć. Zobaczymy, jak tam mapa nam wyliczyła. No i co, będziemy się uruchamiać. Jest bardzo sucho u nas.
Mam taką pasję właśnie do nagrywania. Najbardziej to chyba maszyny, bo maszyny to są naprawdę teraz w tych czasach tak piękne. Na przykład właśnie ten śliczny jest po prostu i to tak lubię ponagrywać właśnie te maszyny. Półtora roku temu się tak poznaliśmy. Na kukurydzy, bo ja pojechałem do znajomego nagrywać kukurydzę i oni właśnie kosili i się tak wtedy zgadaliśmy i
Do dwustu kilometrów jeździmy gdzieś tak mniej więcej. Gdzieś tutaj od, od Łukowa, nie? Przyjechałeś o ósmej, a my do ósmej już mamy zasiane siedem hektarów, nie? E, dzisiaj czwarta trzydzieści zaczynaliśmy. I tak jak się wstanie, tak się zaczyna. <laughs> Sezon jest krótki. Było bardzo długo zimno, mokro, troszeczkę przepadało nam, nie dało nam pracować w polu. I z dnia na dzień duża temperatura i... I wszyscy chcą siać, każdy chce siać. W tym roku jest troszeczkę później, nie? Na przykład jak patrząc na rzepaki, to troszeczkę u nas jest później to wszystko. Na ten czas w tamtym roku już chyba, już chyba coś tam kwitło. I tutaj ze względu na to, to, to było tylko pole przetalerzowane. Nie było tutaj ani orka, ani jakiś głębosz, ani gruber, nic. To po prostu na tych najlżejszych działkach e, siejemy sobie właśnie strip-tillem, żeby tej ziemi jak najmniej e, wysuszać, nie? Chodź zobaczymy, co tu siejemy. <laughs> Czy w ogóle coś leci?
Tak to wygląda. Tutaj może być siedemnaście pewnie, bo tutaj jest obsada siedemdziesiąt sześć pewnie w tej części pola, nie? Teraz jest bardzo wcześnie i jeszcze ziemia, bo tak mocno nie jest wygrzana. Szału tutaj z wilgocią nie będzie, nie? Więc strip till nam całą tą wilgoć, ta łapa wyciąga do góry i możemy sobie pozwolić na taki płytki siew, bo tutaj od samego wierzchu mamy praktycznie ziemię wilgotną, nie? Gdzieś tam jak jeździmy do klientów siać, to siejemy nawet na siedem osiem centymetrów. U nas to jest około czterech centymetrów. Można tutaj zobaczyć precyzję, <laughs> jak tutaj mikro ładnie leży. Mikrogranulat, tutaj ziarka ładnie jak rozstawione. Ziarko tylko skiełkuje i od razu ma tutaj mikro podane. I dużo lepszy wigor. Tu jest moc, jak zadziała. Magia świąt. <laughs> To jest nasz największy kawałek. Tutaj mamy szesnaście i pół hektara. Dzisiaj tutaj zasiejemy troszeczkę na trzy zestawy. Tam za lasem musimy dokończyć siać i ja będę siał gdzieś tak do czternastej, piętnastej i potem muszę pryskać.